Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Dollar or something.
Dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Witam wszystkie nowe osoby i te, które zaglądają tu regularnie. Pamiętajcie o subskrypcji, o dodaniu komentarza. I tymczasem przechodzimy do mierzenia ubrań. To są resztki z wyprzedaży z Zary. Nieplanowane, aczkolwiek same perełki. Myślę, że to ostatnie zakupy wyprzedażowe w tym sezonie, który teraz jeszcze trwa, bo wciąż można taniej kupować różne rzeczy, ale ja już wydałam wszystko, <laughs> co miałam do wydania, więc raczej nic już nie będę kupować. A że właśnie parę fajnych okazji się nadarzyło, to postanowiłam uzupełnić moją garderobę. Zaczynamy. Mam tutaj dwie siatki z Zary. W drugiej są odłożone pewne spodnie, które chcę oddać, ale może jednak je zostawię. Wy zdecydujecie, czy je zostawię, czy nie. A wszystkie te rzeczy, które Wam pokażę teraz i oczywiście na bieżąco będę mierzyć standardowo, no to już wiem, że one zostają. Pierwsza rzecz, jeansy, o które Was pytałam na Insta Stories i opinie były podzielone. Niespełna 60 osób, 60% osób było za tym, żebym je zostawiła, a pozostali radzili, żebym je oddała i stwierdziłam, że je biorę. Jeansy. Ten model nazywa się Classic Mom Fit. Za pamięci, czy tu jest jakiś numer? Tutaj jest numer seryjny. Jeansy za 5 dych. Spoko opcja. Jak widzicie rozmiar, to mnie ten rozmiar trochę przeraził, ponieważ ja mam u nich czasami 36, zazwyczaj 38, a tym razem 40 na mnie dobrze leżała. Więc tak sobie pomyślałam, czy oby nie jadłam za dużo, a po chwili złapałam tę myśl i jakby zastąpiłam ją kolejną myślą, że przecież rozmiar nie ma znaczenia, prawda? Prawda. <laughs> Ważne jest to, jak się czujemy, nasze kształty. Więc zaraz Wam pokażę te spodnie. Te mom fity moim zdaniem są inspirowane, czy bardzo podobne do klasycznych Lewisów 501, które też mam od niedawna w swojej kolekcji. Z rynku wtórnego tak zwanego od koleżanki i uwielbiam te spodnie. Tak się dziwnie w nich czułam na początku, bo ja cały czas chodziłam w obcisłych spodniach. Maksymalnie jakby takie szaleństwo, jeżeli chodzi o fasony, to są spodnie z wysokim stanem i nogawka 7/8, tak jak mam teraz na sobie. Te zresztą też są z Zary z wyprzedaży, za 4 dychy one były. I te spodnie zestawię z bluzką, która jest bardzo specyficzna, ponieważ cała prześwituje, ma pięknie wycięty dekolt z przodu i z tyłu. Jest to bluzka, która będzie pięknie wyglądać w kamerze zdecydowanie, jak będę nagrywać jakieś odcinki z makijażami, czy na jakieś większe wyjście pod czarną marynarkę. Myślę, że też może fajnie wyglądać. Rozmiar M, jej cena zabójcza, minus 57%, z 70 zł na 30. A te wszystkie zakupy są w ogóle z Płocka, w którym byliśmy tydzień temu.
Więc mierzymy ten zestaw i zaraz do Was wracam. Ta bluzka bardzo zjeżdża z ramion, więc biustonosz bez ramionczek pod taki fason byłby lepszy. No teraz mam czarny, więc zupełnie nie powinno tak to wyglądać. Dekolt jest naprawdę duży i ta bluzka jest taka, ona się kończy jakby w połowie brzucha i tutaj jest wykończona w taki nieregularny sposób. Naprawdę jest bardzo romantyczna. No dekolt jest zabójczy, ale można ją założyć na przykład na jakieś body. Ja mam takie fajne body z Calzedonii w kolorze cielistym, więc to będzie spoko wyglądać. No i plecy tutaj mamy odkryte. Ja bardzo lubię je odkrywać, jak wiecie, ale jeszcze bardziej lubię odkrywać co? Kto wie? Pauza i piszcie na dole. Widzicie to teraz w kadrze. <laughs> Jestem ciekawa, kto pamięta. I te dżinsy porwane, podartusy. One są po prostu wspaniałe. Tak komfortowe. No świetnie się w nich czuję. Mimo że nie mają stretchu i może dlatego, że nie ma tutaj stretchu, to w 38 po prostu no nie mogłam się wbić. Nie wiem, czy one mi się nie rozejdą i potem nie będą za duże, no ale tak wiecie, na gorąco jak je mierzę, to właśnie to jest zdecydowanie mój rozmiar. I fajne jest to, że one mają wysoki stan, a jednocześnie ta nogawka jest taka dość luźna, naprawdę bardzo, bardzo wygodna i bardzo fajnie można różnorodnie te spodnie stylizować, ale powiem Wam, że nawet w tym zestawieniu, gdybym oczywiście miała inny biustonosz i do tego botki na jakimś wysokim obcasie, czułabym się super. Więc tak wygląda ten zestaw. I teraz Wam pokażę, może też to przymierzę jako zestaw. Mnie trochę te ramionczka, bo mnie drażnią takie rzeczy. <laughs> Spodnie skórzane, ekoskóra, wysoki stan, tutaj gumka. I przyznam Wam, po pierwsze, już je raz miałam na sobie i one, zobaczcie, jak one się strasznie wygniotły, obrzydliwie to wygląda. No dziwne, że ekoskóra tak się gniecie, ale miałam je na sobie raz i to jest pierwsza rzecz, którą Wam chciałam na ich temat powiedzieć, a druga to taka, że kupiłam je bez mierzenia i to jest rozmiar M, czyli najczęściej właśnie jak jest rozmiar S, M, L, to mam M-kę w Zarce i one mają długość 7/8 i kiedy miałam je na sobie, czułam się w nich rewelacyjnie, są naprawdę bardzo wygodne. Niestety metka została zagubiona i nie pamiętam, ile one kosztowały, ale podejrzewam, że coś około 50 zł, bo nie kupowałam droższych spodni tamtego dnia. I coś, co chciałam kupić już dawno, ale żal mi było kasy. Bardzo nie lubię cen regularnych, bardzo rzadko w ogóle kupuję w cenach regularnych. Tak. Ja lubię promocje, wyprzedaże, lubię oszczędzać kasę, lubię... Ostatnio też korzystam, jak wiecie, z cashbacku, więc naprawdę Czekałam, po prostu czekałam. Takie półgolfiki, ekstra to wygląda do garnituru, właśnie tego typu bluzka. I ona była przeceniona z 35 na 19, 45% promki. I tutaj mam kolor ceglany i druga jest w kolorze białym. No i jak? Co myślicie o tym kolorze? On jest taki łososiowy w kamerze, na żywo jest troszkę bardziej pomarańczowy. Moim zdaniem bardzo interesujący kolor dla mojego typu urody. Natomiast te spodnie to nie jest coś, co podkreśla jakoś szczególnie kobiecą sylwetkę. Okej, talię jak najbardziej, pośladki może również, ale nogi wyglądają bardzo niekorzystnie, z tymi skarpetami szczególnie. Te spodnie fajnie wyglądają z botkami, które są wąskie na łydce i troszeczkę wyższe, takie można powiedzieć półkozaki, taka wiecie wysokość, że nie jest to taki długi kozak i nie są to też krótkie botki, tylko takie dotąd, chociaż z kozakami jakby były, miały bardzo wąską cholewkę, myślę, że też by to fajnie wyglądało. Lub jak będzie cieplej, coś, co nam odkryje kostkę. Czy to będą czółenka w wersji bardziej eleganckiej, czy jakieś buty sportowe, myślę, że spoko. Bardzo ładny jest ten zestaw i ta bluzka jest tak jakby do połowy biodra i to jest idealna długość do tego typu spodni wysokiego stanu, bo na przykład dzisiaj miałam na sobie taki golfik, bardzo cienki, ale długi i jak ja go wpycham do tych spodni z wysokim stanem, to potem taki pasek się tutaj odznacza. Więc przy tego typu ubraniach nie ma takiego problemu. No moim zdaniem golfik turbo uniwersalny i do wielu stylówek i na wszystkie pory roku też. O, to też jest ważne. I kolejna rzecz, którą <laughs> ja jej nie znalazłam. Ja ten sweter, można powiedzieć, wyrwałam z rąk osoby, która chciała go kupić. No, żartuję trochę, ale nie ja go znalazłam, to nie jest żart, to tak było, true story. Rozmiar L, 59 zł ze 139. Nie zapłaciłabym 139 za taki sweter raczej, chyba żebym się naprawdę uparła. Kurczę, no zapominam wam wszystkie numery referencyjne pokazywać, ale powiem wam, że no nie wiem, jakoś nie zwykłam, a potem jest zawsze mnóstwo pytań i próśb o podanie linków. Ja nie mam linków, bo kupowałam stacjonarnie, jak wiecie, jak komuś to umknęło, to wolę to powtórzyć. Chciałam wam powiedzieć, co tutaj mamy w składzie. Guzik jest dodatkowy, w razie gdyby temu misiu wypadło oczko, to możemy sobie je doszyć. I co my tutaj mamy w składzie? Czemu zawdzięczamy taką cenę? No na pewno nie akrylowi 55%. 16% poliester i 16% nylon. Skład mega słaby, a byłam pewna, że tu jest wełna, ponieważ on jest bardzo ciepły i bardzo przyjemny. To jest jeden jedyny jeden jedyny sweter w tym fasonie, jaki znalazłam w sklepie i on jest naprawdę duży Ale dzięki temu, że jest taki duży, możemy go nosić na różne sposoby. Oczywiście można go sobie tutaj włożyć w spodnie, tak jak lubię nosić. Można go sobie delikatnie tutaj ściągnąć z ramienia. On jest naprawdę mega komfortowy i lekko gryzie, tak jakby to była wełna. Nie wiem, jak oni to zrobili. Nie jest to zdecydowanie sweter do tych spodni, raczej do czegoś wąskiego. Ale no tak mi się spodobał. Ja mam bardzo mało takich super ciepłych swetrów w szafie, więc przyjemnie było uzupełnić garderobę w coś tak ładnego. I on ma też fajną długość. Przez to, że on jest ciężki, to on, wiecie, tak się ściąga ku dołowi i zakrywa prawie całkowicie pośladki. Więc wygląda tak. Naprawdę jest bardzo fajny, ale jestem rozczarowana składem. Przyznam Wam, że nie przeczytałam składu w sklepie, ale w tej kwestii ja nie jestem strasznie jakoś, nie wiem, nie jest to dla mnie problem. Ja noszę rzeczy, które mają i poliester, i akryl, chociaż nie wiem, czy to nie jest to samo, czy ktoś wie. Dla mnie ważne, oczywiście jak jest trochę <laughs> wełny w swetrze, już Wam o tym kiedyś mówiłam, no to jest rewelacyjnie. Tutaj byłam pewna, że jest, ale nie ma, ale właśnie co jest najważniejsze, jak coś przymierzę, czy to jest miłe do skóry, czy to jest ciepłe, a on naprawdę mega grzeje, jest gruby, także jeszcze na końcówkę zimy czy początek wiosny będzie świetny. No szkoda, że nie było M-ki, ale w takiej wersji oversize też mi się podoba. Zrobię Wam jeszcze taki mały przerywnik, bo w Płocku byłam też w second handach i w zasadzie na tak wiele sklepów kupiłam sobie tylko jedną rzecz, taką zupełnie zwykłą koszulkę Tomiego. Ona kosztowała, nie wiem, 7 zł czy coś takiego. Naprawdę bardzo twarzowa, bardzo ładna, gruba, porządna. Trzeba ją przeprać. I spodnie. Kolor piaskowy jest czymś, co mi się bardzo podoba, czego mam bardzo mało w szafie. Jeżeli chodzi o spodnie, to nie wiem, czy mam jakieś. Może z jedne, z Reserved. I tutaj mamy też taki fason trochę podobny do tych czarnych spodni, które miałam na początku filmu. To jest coś pomiędzy elegancją a czymś zupełnie <laughs> zwyczajnym, takim codziennym. I teraz cena tych spodni, kochani, z 89 na 29 zł, minus 67%. No promocje w tej Zarze w Płocku były naprawdę tak konkretne, chociaż ja w Gdańsku byłam na wyprzedażach jakiś czas temu, nie wiem, czy to nie jest po prostu kolejna tura, czy te ceny idą równolegle, czy się różnią między miastami, nie wiem, naprawdę, kochani, nie mam pojęcia, ale wiem, że te spodnie strasznie mi się podobają i do pracy i na wiele różnych okazji mi się przydadzą, na pewno je wynoszę, więc już je mierzę z tym golfikiem w kolorze białym. Aha, numer referencyjny.
I wtedy wchodzi ona cała na biało. No nie, tak nie do końca tak jest, bo mam piaskowy dół, ale zobaczcie, te bluzeczki bawełniane. Wydaje mi się, że Wam nie podawałam numeru referencyjnego, więc już Wam pokazuję. Jeżeli Wam się uda upolować te bluzeczki na przykład online, no to z całego serca polecam. One są z takiej prążkowanej bawełny, bardzo komfortowej, rewelacja. No i już Wam pokazuję te spodnie, one są tak wygodne. W ogóle odkąd uzupełniłam swoją szafę o kilka par właśnie z tym wysokim stanem, z gumką tutaj, w ogóle prawie mi się nie chce nosić jeansów. No chyba że te mom fit, bo one są też takie komfortowe, że hej. Mam chyba dość duże majtki. <laughs> Mam duże majtki. Pora, chwila na zwierzenie. Więc mam nadzieję, że one mi nie prześwitują, no bo są ciemne, tak jak góra. Ale spodnie petarda, po prostu wspaniałe, bardzo wygodne i tutaj już nam robią bardzo ładną sylwetkę kobiecą, czy jak będę na płasko, czy na obcasie, moim zdaniem bardzo ładnie wyglądają. No i nawet ten zestaw wygląda super. I kolejna rzecz, bo kupiłam trzy rzeczy bez mierzenia. Nie, te mierzyłam spodnie, te spodnie skórzane, jeszcze jeden spodnie, który Wam za chwilę pokażę i chyba to taki mały fail. I ta bluza. Widziałam tę bluzę u kilku influencerek, bardzo mi się spodobała. Tutaj z takimi jakby pagonami. I ona kosztowała 49,90 ze 109, rozmiar S. Ona jest na bardzo przyjemnym misiu. I to jest taka rzecz, która pasuje do wszystkiego, na każdą okazję. I do najbardziej szalonych dołów będzie wyglądać fajnie. Jest to komfortowa, mięciutka bluza, ale jednocześnie ma fajny akcent taki modowy tutaj. Teraz ten golf wystający tutaj mi zaburza w ogóle sens tej stylizacji, ale wygląda tak. Naprawdę bardzo mi się podobała ta bluza, ja jej szukałam już kiedyś w Zarze, ale nie widziałam, a tutaj była jedna, jedyna sztuka i to też powieszona w ogóle w innym miejscu, więc stwierdziłam, że ją biorę, szczególnie, że to jest taki luźny fason i ta eska naprawdę jest duża. Ekstra jest, nie? Za chwilkę Wam pokażę numer referencyjny. Odgarnę włosy, <laughs> żeby się na mnie nie krzyczeli, że nic nie widać. No i tutaj numer. Możecie sobie zrobić pauzę. I ostatnia rzecz, spodnie. Kolor piaskowy. Jak już mówiłam, brakuje go trochę w mojej szafie. Wzięłam sobie 40 i ona jest ogromna, także już mierzę i zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Tak naprawdę nie wiem, czy te spodnie są za duże, czy one mają taki fason, bo ja nigdy wcześniej ani nie mierzyłam takich, nie inaczej, ani nie nosiłam takich spodni, ani nie mierzyłam.
Teraz jak widzę siebie w kamerze z daleka, to kurczę, on mi się podoba, no. Ja jednak jestem dziwaczką. Bardzo Was proszę o opinię, czy je zostawić, czy nie. No bo zobaczcie, w pasie są ok, ta 40 jest spoko. To też są takie spodnie bez elastanu. Także tak wyglądają z tyłu. Są leciutkie, bardzo wygodne, kolor jest obłędny i właśnie można ubrać się fajnie na jasno z białą górą. Nie wiem, może to było mylne wrażenie, że one są za duże, bo one tutaj fajnie mi leżą na brzuchu. Naprawdę spoko. I tutaj one mają takie jakby zaszewki i tak się tutaj rozszerzają i całe nogawki są szerokie. No ale jakby odkryć samą kostkę na wiosnę i do tego jakieś sportowe buty, to one są chyba całkiem fajne. Kochani, bez waszej opinii nie podejmę żadnej decyzji. Tak jak wam mówiłam, wiem, że wszystkie te rzeczy zostają. Tak w przypadku tych spodni, no nie mam pojęcia, co zrobić. Więc jeżeli macie jakieś zdanie swoje, na pewno jakieś macie, to bardzo was proszę o pomoc. Słońce zaszło, no. Kurczę, tak było pięknie tutaj złoto w tym kadrze. Ale no fajne są, bardzo mi się podoba teraz ta moda, te trendy aktualne, właśnie te spodnie. Ja nie miałam w ogóle takich spodni, od niedawna je kupuję. Kupiłam sobie dosłownie kilka par i jak bum cyk cyk bez przerwy je noszę. A zaczęło się od spodni z Zary, tych czarnych z wysokim stanem, z takim grubym paskiem. I je kupowałam chyba w cenie regularnie za 140 i powiem wam, że strasznie mnie to bolało. I one teraz na wyprzedażach były za 100. No a tutaj mam kolejne fajne rzeczy, no te spodnie 39,90. Nie wiem, zostawiać je czy nie? Chciałam pokazać numer referencyjny, ale nie mogę. One się nazywają Sloshy. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale na pewno mi powiecie. Także kochani, wszystko przymierzyłam, co miałam do przymierzenia. Bardzo wam dziękuję za to, że oglądaliście. Dajcie znać, czy film wam się podobał. Przypominam o łapce w górę, o subskrypcji. Trzymajcie się, kochani. Widzimy się już niedługo na moim kanale w kolejnym filmie. Pa!
Dollar something, dollar or something, something. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar?